Witajcie na kanale Opowieści z Mgły. Dziś opowiem wam historię, która wydarzyła się w ciszy nocy. Historię, która ważyła więcej niż słowa prezydentów, raporty wywiadów i lata niekończącej się wojny. To opowieść operacji, w której sukces mierzono nie brawurą, ale precyzją. O misji, która nie mogła się nie udać. Bo jeśli by się nie udała, świat stałby się miejscem o wiele mroczniejszym niż był dotąd. Ale zanim helikoptery SEAL Team Six poderwały się w powietrze, zanim żołnierze wsunęli magazynki w komory, zanim ktokolwiek spojrzał w twarz najbardziej poszukiwanego człowieka na świecie, ta historia zaczęła się znacznie wcześniej. Wtedy, gdy dym unoszący się nad Manhattanem nie pozwalał nikomu oddychać. 12 września 2001 roku Ntonci. Dzień po zamachach na World Trade Center Punta. Wciąż czuć było zapach spalenizny, betonu i strachu. Na ulicach zalegał pył, a helikoptery wciąż przeczesywały niebo nad ruinami. W Białym Domu zapadła wtedy decyzja, która brzmiała jak wyrok. Odnaleźć go. Za wszelką cenę. Osama bin Laden, człowiek o twarzy, którą poznawał cały świat, ale której nikt nie potrafił odnaleźć. Cień, legenda, duch wojny. I cel, którego schwytanie miało stać się obsesją całej amerykańskiej machiny wywiadowczej. Zaczęło się polowanie. Największe polowanie współczesnej historii. CIA ruszyła natychmiast. Wysyłano agentów, śledzono każdy możliwy trop. W górach Afganistanu, w jaskiniach Tora Bora, w pustynnych wioskach, w ruinach, w których nawet wiatr brzmiał podejrzanie. Ale Bin Laden znikał. Jakby mieszał się z cieniem. Jakby stał się częścią pustki, która go otaczała. Lata mijały. 2002, 2003, 2004. Świat słyszał jego nagrania, ostre, pewne, głęboko przemyślane. Ale nikt nie wiedział, gdzie jest człowiek stojący za nimi. Wywiad analizował każde słowo. Barwę głosu, echo w pomieszczeniu, szelest tkaniny, każde przesunięcie oddechu. Próbowano ustalić, czy nagrania pochodziły z jaskini, z domu, z małego pokoju, z bunkra, ale nic nie pasowało. To były lata ciszy. Lata frustracji. Lata, w których zaczęto podejrzewać, że Bin Laden nie żyje. Niektórzy w CIA mówili o tym półgłosem. Może już nie ma kogo szukać.
Ale świat nie dawał o nim zapomnieć. Każdy atak, każde zagrożenie, każda wiadomość o bombie. Wszystko prowadziło w jednym kierunku. Kierunku człowieka, który rozpalił w Stanach Zjednoczonych gniew większy niż wszystko, co pamiętano od Pearl Harbor. Aż pewnego dnia wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. W 2007 roku CIA przechwyciła rozmowę. Rozmowę, która była tak zwyczajna, że większość analityków potraktowałaby ją jak szum informacyjny. Ale jeden z nich usłyszał w niej coś więcej. Jedno nazwisko. Abu Ahmed al-Kuwaiti. To nie był byle kto. To był kurier. Człowiek, którego Bin Laden traktował jak własne przedłużenie. Zaufany do granic. Niewidzialny. Intym. Nigdy nie zostawiający śladów. Tego dnia popełnił błąd. Wykonał połączenie. Jedno, jedyne, niepotrzebne połączenie. CIA rzuciła się na ten trop jak drapieżnik. Śledzili każdy sygnał. Każdy ruch. Każdy cień, w którym mógł się ukryć. Aż wreszcie kurier poprowadził ich do miejsca, którego nikt nie spodziewałby się zobaczyć. Miasto Abbottabad w Pakistanie. Miasto spokojne, schludne, zwyczajne. Miasto, w którym znajdowała się elitarna pakistańska Akademia Wojskowa Pintku. A jednak kilka ulic dalej stał dom, który nie pasował do niczego, co go otaczało. Wysoki mur. Druty kolczaste. Okna zasłonięte. Brak telefonu. Brak internetu. I rodzina, która paliła śmieci codziennie. Nie w piecu. Nie w kominku. Na podwórzu. W beczce. Codziennie. Za często. CIA wiedziała, że coś tu nie gra. Trop zaczynał mieć zbyt dużo sensu. Zaczęła się długa obserwacja. Miesiące analiz. Zdjęcia satelitarne. Raporty agentów. Nieskończone godziny siedzenia w ukryciu stoniu. W końcu, po wielu tygodniach, analitycy ci doszli do jednego wniosku. Może być tam ktoś ważniejszy niż kurier. To nie była pewność na 100%. To nie była nawet pewność na 90%. Ale 70% w świecie wywiadu to czasem wszystko, na co można liczyć. Zaczęto planować. Opcja bombardowania? Za dużo zniszczeń. Za mało dowodów Fanta. Ryzyko, że zostaną tylko szczątki w gruzie. Opcja współpracy z Pakistanem? Zbyt duże ryzyko przecieku. Bin Laden miał zniknąć wcześniej, niż Amerykanie zdążyliby wymówić słowo operacja. Pozostawała jedna droga.
Najtrudniejsza, najbardziej ryzykowna tonci, najbardziej obciążona politycznie. Tajny rajd w sam środek obcego państwa Montoki. Do akcji wezwano jedyną jednostkę, która mogła to zrobić. SEAL Team 6 Pency. Devgru. Żołnierzy, którzy nie mieli prawa popełnić błędu. Nie dlatego, że groziła im śmierć, ale dlatego, że błąd mógł rozpocząć wojnę między dwoma państwami nuklearnymi. Rozpoczęli szkolenia. W tajnych hangarach budowano makiety kompleksu TC. Ćwiczono wejścia, strzały, poruszanie się w kompletnej ciemności, ewakuację pod ogniem. Przechodzili cały budynek dziesiątki razy, aż każdy z nich potrafił narysować go z pamięci. I tak trenowali. Dniami, nocami, w deszczu, w upale, w milczeniu. Nadszedł dzień decyzji. 29 kwietnia 2011 roku Monto. Gabinet owalny. Prezydent Barack Obama słucha raportu CIA. Ryzyko ogromne. Pewność? Żadna. Szanse 70 na 30. Prezydent wstaje. Patrzy na swoich ludzi cieni. I mówi tylko dwa słowa. Róbcie to. Cisza. Decyzja zapadła. Świat ruszył w stronę nocy, która miała przejść do historii. 1 maja 2011 roku. Noc bez księżyca, pędzie. Niebo nad Afganistanem było tak ciemne, jakby całkowicie wyzuto je z gwiazd. Na bazie Jalalabad panowała cisza przypominająca tę, która zapada przed burzą. Dwa śmigłowce MH-60 Black Hawk stały gotowe do lotu. Nie były to zwykłe maszyny. Każdy ich centymetr pokryty był technologią, która miała uczynić je niewidzialnymi. W środku siedzieli żołnierze SEAL Team 6 PMT. Nie rozmawiali, nie żartowali, nie wymieniali spojrzeń. Każdy z nich wykonywał w głowie ostatnie przejście przez budynek w Abbottabadzie. Jeden z operatorów zacisnął dłonie na karabinie, czując, jak metal chłodzi skórę. Inny poprawił ochronę oczu, upewniając się, że noktowizor działa. Wszyscy byli przygotowani. Do wejścia, do walki, do śmierci. Helikoptery poderwały się z ziemi bez ostrzeżenia. Wzbijały się powoli, cicho, jakby same nie chciały, by ktokolwiek zauważył ich lot. Pilot utrzymywał maszynę nisko. Tak nisko, że ziemia pod wirnikami wyglądała, jakby unosiła się i opadała w rytmie serca Kanto. Lot odbywał się tuż nad wierzchołkami drzew Motu. Kilka metrów błędu i stalowe łopaty mogłyby zamienić się w śmierć.
Sealsi czuli każde drgnięcie. Każdą zmianę prędkości mocieści. Każdy podmuch wiatru odbijający się od kadłuba. Nad ich głowami było nic, a pod nimi granica państwa, które nie miało pojęcia, co właśnie dzieje się w jego przestrzeni powietrznej. Po 40 minutach pilot zobaczył pierwsze światła Abbottabadu. Miasto wyglądało spokojnie, cicho, zwyczajnie. Jakby nie wiedziało, że za chwilę jego nazwa pojawi się na ustach całego świata. Kiedy pierwszy Black Hawk zbliżył się do kompleksu, zaczęło się to, czego nikt się nie spodziewał. Gorące powietrze uwięzione między murami odbiło się od kadłuba helikoptera. Maszyna zaczęła tracić stabilność. Pilot próbował ją wyrównać. Delikatnie, ostrożnie, ale prądy powietrzne były zbyt silne. Black Hawk gwałtownie opadł. Za szybko, za nisko, za mocno. Sealsi nie krzyczeli. Zacisnęli zęby. Trzymali się, jakby życie było liną. Trzymanie! Padło tylko tyle. Helikopter przechylił się i uderzył ogonem o mur. Grawitacja zrobiła resztę. Maszyna spadła na dziedziniec. A jednak nie eksplodowała. Cudem, absolutnym cudem. Sealsi wybiegli z wraku natychmiast, zanim maszyna zdążyła osunąć się na bok Ponty. Wiedzieli, że huk obudzi cały kompleks. Wiedzieli też, że teraz nie ma już miejsca na perfekcję. No. Teraz liczył się czas. Komandor operacji rzucił jedyne możliwe polecenie. Kontynuować plan Jąci. I to zrobili. Drugi helikopter uniósł się wyżej, omijając mur. Sealsi wyskoczyli na zewnątrz i ruszyli do szturmu konto. Pierwsze drzwi zostały wyważone przy pomocy ładunku. Krótki błysk. Mógł. Zapach prochu po niogu. Domownicy obudzili się w panice. Jeden z mężczyzn wybiegł z bronią. Seria strzałów zakończyła jego ruch szybciej niż zdążył nacisnąć spust. Sealsi poruszali się jak zjawiska. Cicho. Szybko. Zabójczo precyzyjnie. Każdy krok stawiali tam, gdzie stawiali go setki razy podczas ćwiczeń. To nie była improwizacja. To był taniec. Choreografia wojenna wycięta w ludzkiej pamięci. Na dziedzińcu minęli kobietę i dzieci. Przerażonych, płaczących, krzyczących w obcym języku. Ale Sealsi mieli rozkaz. Brak ofiar cywilnych, jeśli tylko da się tego uniknąć. Przeszli obok nich szybko, lecz bez strachu i bez pośpiechu, który mógłby doprowadzić do błędu.
Drzwi głównego budynku były masywne, ciężkie, wzmacniane. Użyli ładunku kierunkowego Geon. Drzwi rozpadły się na fragmenty, a kurz wypełnił wejście jak mgła. Wewnątrz panowała ciemność tak gęsta, że światła noktowizorów wycinały ją zielonymi smugami. Na pierwszym poziomie jeden z mężczyzn wyskoczył z korytarza z bronią w rękach. Reakcja Sealsów była natychmiastowa. Moti. Strzał. Upadek ciała. Cisza. Kolejne schody prowadziły w górę. Wiedzieli, że na szczycie mogą czekać ludzie gotowi umrzeć, by ochronić swojego lidera. Na drugim poziomie drzwi otwierały się jedna po drugiej ciną. Krzyk. Płacz. Chaos. Sealsi krzyczeli komendy po arabsku. Krótkie, ostre, stanowcze. Nakazywali ludziom odsuwać się, klękać, nie zbliżać się do operatorów. Nie potrzebowali przypadkowych ofiar. Potrzebowali drogi na trzecie piętro, a tam, tam miało się wszystko rozstrzygnąć. Schody były wąskie, kręte, zaprojektowane tak, aby każdy intruz zginął jeszcze zanim wejdzie wyżej. Operator o kryptonimie Red prowadził Niota. Za nim Blue. Za nimi reszta. Gdy dotarli na górę, zobaczyli cienki korytarz i drzwi otwarte na oścież. W świetle noktowizora stał mężczyzna. Wysoki, chudy, oczodoły głęboko zapadnięte, broda długa, siwa. Wyglądał tak, jakby przed chwilą wyrwano go z innego świata. To był on. Osama bin Laden. Przez ułamek sekundy nikt się nie ruszył. Czas zwolnił. Oddychanie stało się głośniejsze niż praca wirników helikoptera. Bin Laden zrobił krok w stronę stołu, na którym leżała broń Sinci. Sealsi nie mogli ryzykować. Nie mieli czasu na ostrzeżenie. Trzy strzały. Dwa w klatkę piersiową Fonita. Jeden w głowę. Bin Laden upadł na podłogę bez słowa Manti. Tak kończy się legenda, której przez lata bał się cały świat. Komandos nadał meldunek przez radio. Cel zneutralizowany. W Białym Domu nastała cisza, którą trudno opisać. Cisza pełna ciężaru, napięcia i ulgi. W pokoju obok ciała Bin Ladena leżała jedna z jego żon. Krzyczała, płakała, rzucała się, próbując osłonić jego ciało. Sealsi uspokoili ją błyskawicznie. Bez brutalności, ale bez wahania. W całym kompleksie zaczęto zabezpieczać dowody Mancinelli. Dyski twarde, notebooki, pendrive'y, notatniki.
To była prawdziwa kopalnia informacji. Dokumenty, które miały ujawnić sieć kontaktów Al-Kaidy, jej finansowanie, przyszłe plany, ukryte komórki. Sealsi wiedzieli, że czas działa przeciwko nim pięci. Pakistańskie radary mogły wykryć intruzów w każdej chwili. Myśliwce mogły poderwać się z baz. Na dziedzińcu uszkodzony Black Hawk wciąż stał przekrzywiony. Nie można było dopuścić, by jego technologia wpadła w niepowołane ręce. Rozmieszczono ładunki wybuchowe. Sealsi oddalili się. Detonacja wstrząsnęła nocą. Nagle Abbottabad się obudził. Ludzie wyglądali przez okna. Krzyczeli. Rozbrzmiewały echa psów szczekających w całym mieście. Ale było za późno. Ewakuacyjny Chinook pojawił się dokładnie wtedy, kiedy powinien. Sealsi wsiedli na pokład z ciałem Bin Ladena i z workami pełnymi dowodów. Start był szybki, głośny, końcowy. Pakistańskie myśliwce poderwały się kilka minut później, ale nie miały już czego gonić. Sealsi mijali granice kraju, znikając w ciemności, która przykryła wszystko, co wydarzyło się tej nocy. Śmigłowiec z Sealsami przeciął czarne niebo nad Pakistanem i skierował się z powrotem w stronę Afganistanu. W kabinie panowała absolutna cisza. Nie była to cisza triumfu. To była cisza ludzi, którzy zrobili to, czego nie dało się już odwrócić. W rogu transportowego Chinooka leżał czarny worek Munci. W środku ciało człowieka, którego tropiono przez blisko 10 lat. Człowieka, którego głos wywoływał strach na całym świecie. Człowieka, którego śmierć miała zmienić oblicze współczesnej historii. Sealsi nie patrzyli na worek. Nie rozmawiali między sobą. Nie analizowali akcji Męci. To nie był czas na słowa konta. Każdy z nich wracał myślami do chwili wejścia, do wyważonych drzwi, do ciemnego korytarza, do postaci stojącej na końcu schodów. Do ułamka sekundy, który zdecydował o końcu człowieka, za którym stały tysiące ofiar. Po kilkunastu minutach Chinook przeleciał nad granicą Afganistanu. Pilot zameldował to krótkim, spokojnym głosem. Żołnierze nawet nie drgnęli. Nie potrzebowali potwierdzenia. Wiedzieli. W bazie Bagram światła reflektorów przecięły noc. Chinook zniżył lot, koła dotknęły ziemi. Koniec lotu Planiu. Koniec operacji. Początek historii, która miała obiec cały świat. Rampę opuszczono powoli. Czarny worek zniesiono na noszach. Żołnierze SEAL Team Six stali obok jak cienie. Nie było wiwatów. Nie było braw Pento. Nie było świętowania. Tylko ciężkie kroki na betonowej płycie lotniska.
Komandor operacji powiedział krótkie: zabezpieczyć cel. Przygotować procedury Ponti. I poszedł dalej, jakby to była zwykła noc. W tym samym czasie w Białym Domu panowała atmosfera, której nikt wcześniej nie doświadczył. W podziemnym bunkrze sytuacyjnym, pełnym monitorów i szmerów radiowych transmisji, siedzieli najważniejsi ludzie w państwie. Barack Obama Pięcini, Joe Biden, Leon Panetta, Hillary Clinton. Wszyscy obserwowali operację przez kamery zamontowane na hełmach żołnierzy. Widoki, które w normalnych warunkach nigdy nie opuściłyby pola walki, teraz widziały oczy najważniejszych decydentów świata. Gdy padły słowa, cel zneutralizowany, nikt nie odetchnął od razu. Wszyscy wpatrywali się w ekran, jakby czas się zatrzymał. Dopiero po chwili prezydent odsunął się powoli od stołu. Położył dłoń na twarzy. Zamknął oczy. Wiedział, że ta decyzja zapisze się w podręcznikach historii Mintionci. Wiedział, że będą ją analizować dziennikarze i przeciwnicy polityczni. Wiedział, że nikt nie zrozumie ciężaru tej nocy tak, jak ci, którzy w niej uczestniczyli. Ciało Osamy bin Ladena zostało przeniesione do specjalnego pomieszczenia w bazie Pentą. Lekarze wojskowi rozpoczęli procedury identyfikacyjne Memento. Najpierw wizualna identyfikacja. Kości policzkowe, linia szczęki, blizny, proporcje twarzy pani. Potem te detale, które znali tylko nieliczni. Punkty charakterystyczne na ciele, elementy anatomiczne potwierdzone w dawnych raportach medycznych. W końcu badanie DNA. Próbki porównano z materiałem krewnych, który posiadał wywiad. Zgodność była jednoznaczna. Po latach śledztwa, po latach krwi i ognia, po latach niepewności. To naprawdę był on. Kilka godzin później ciało przewieziono na lotniskowiec USS Carl Vinson. Wszystko odbywało się szybko i bez rozgłosu. Nikt nie chciał stworzyć miejsca, które mogłoby stać się punktem kultu albo symbolem męczeństwa Tento. Ciało obmyto zgodnie z zasadami islamskiego pochówku. Odprawiono krótką modlitwę w stronę Mekki. A potem, na otwartym pokładzie lotniskowca, spuszczono je do Oceanu Indyjskiego Mtontu. Wielu ludzi kwestionowało tę decyzję. Dlaczego tak? Dlaczego od razu? Dlaczego bez zdjęć? Ale cel był prosty. Nie pozwolić, by świat otrzymał miejsce, do którego mogłyby pielgrzymować setki fanatyków. Woda zamknęła się nad ciałem, a ocean zatrzymał tajemnicę tej nocy.
Gdy Stany Zjednoczone ogłosiły światu, że Osama bin Laden nie żyje, reakcje były natychmiastowe. W Nowym Jorku ludzie wybiegli na Times Square tańc. Krzyczeli, ściskali się, płakali. Niektórzy mówili, że wreszcie mogą oddychać pełną piersią. W Waszyngtonie tłumy gromadziły się pod Białym Domem Męci. Śpiewano hymny. Trzymano flagi. Niektórzy stali w milczeniu, jakby nie wierzyli, że ten moment naprawdę nadszedł. Ale świat był podzielony. Niektóre kraje wyrażały ulgę, inne obawę. Pojawiły się pytania. Czy zabicie Bin Ladena naprawdę zakończy erę terroru? Czy to nie sprowokuje kolejnych ataków odwetowych? A także pytania trudniejsze. Dlaczego operacja była prowadzona bez zgody Pakistanu? Czy było to złamanie prawa międzynarodowego? CIA publikowała komunikaty. Rząd USA wydawał oświadczenia. Analizy pojawiały się każdego dnia. Ale wiele szczegółów operacji pozostało tajnych. I to właśnie w tej ciszy zaczęły powstawać setki teorii mitu. Jedni pytali o zdjęcia, inni o pochówek, jeszcze inni o to, dlaczego Bin Laden ukrywał się tuż obok pakistańskiej Akademii Wojskowej Jan. Niektóre odpowiedzi nigdy nie zostały ujawnione. Niektóre być może nie istnieją. A niektóre zna garstka ludzi, którzy nigdy nie będą o nich mówić. Ale dla SEAL Team Six ta noc nie była końcem historii. To była tylko jedna misja. Jedna z wielu. Po powrocie do bazy żołnierze rozeszli się bez słowa. Nie opowiadali historii Mętnie. Nie robili zdjęć. Nie celebrowali. Tak działają ludzie, którzy pracują w cieniu. Ich zwycięstwa nie należą do nich, oni należą do historii Montino. Kilku z operatorów, którzy brali udział w rajdzie, zginęło rok później. Ich helikopter został zestrzelony w Afganistanie podczas innej operacji Punti. Jakby los dopisał do tej opowieści własny, brutalny epilog. Operacja Trójząb Neptuna trwała 40 minut. Ale jej fundament kładziono przez 10 długich, krwawych lat. Tonto. Ryzyko było ogromne. Granica pomyłki minimalna. Cena za błąd katastrofalna. A jednak udało się Chingi. Śmierć Osamy bin Ladena nie zakończyła globalnego terroryzmu. Nie zakończyła wojen. Nie zakończyła cierpienia tysięcy ludzi na świecie. Ale dla rodzin ofiar, dla ludzi, którzy stracili bliskich 11 września, dla tych, którzy żyli z tym bólem każdego dnia, to był moment, w którym historia na chwilę przestała być bezlitosna. Zamknęła się pewna epoka Tonto. Nie skończyły jej słowa polityków, ani traktaty, ani negocjacje.
Skończyła ją noc bez księżyca i garstka ludzi, którzy weszli tam, skąd nikt inny nie odważyłby się wrócić. Dziękujemy, że byliście z nami na kanale Opowieści z Mgły. W kolejnych odcinkach powrócimy do historii, które zmieniły świat. Nawet jeśli wolelibyśmy, żeby nigdy się nie wydarzyły. Do usłyszenia.